Dzień dobry, witam się z wami w kolejnym vlogu na moim kanale. My jesteśmy znowu...
Dzień dobry, dzień dobry, też się z wami witam.
Jesteśmy znowu razem, jak co, jak sobie na każdej wycieczce. I właśnie wybieramy się na kawę tutaj w pobliżu naszego hotelu, którego w sumie już nie naszego, bo dzisiaj go opuszczamy.
W sumie to od miesiąca jesteśmy razem.
Lecimy.
<laughs> Cały czas.
Tak, dokładnie. Ale dzisiaj jedziemy, dzisiaj jedziemy do Uluwatu.
dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Dobra, czekam jeszcze na chłopaków w, pa- w patio, bo poszli wymyć ręce. Maksiu jadł winogrona i ma całe klejące. Wybieramy się teraz do kawiarni. Tutaj niedaleko nas jest fajna taka kawiarnia, którą wyhaczyłam gdzieś tam w internecie. Jest to pierwsza kawiarnia, która w ogóle miała y, taką drukarkę do kawy, dlatego można zrobić swój własny nadruk na kawie, co jest mega fajne. Więc zobaczymy, ponoć są też bardzo ładne wnętrza, więc y, z pewnością uda się coś fajnego nagrać. Dzisiaj wybieramy się do Uluwatu, gdzie będą <laughs> piękne klify. I tam już sobie spędzimy czas do końca y, naszego pobytu. I mieliśmy mały fuck up rano, prawda? Bo y, Wybiera...
A z hotelem.
Tak, bo y, okazało się, że mamy hotel y, zarezerwowany od piątego stycznia, a mamy drugiego stycznia, więc za te trzy noce nie mieliśmy hotelu.
Myśleliśmy, że będziemy bezdomni.
Tak, dokładnie, ale żeby już nie kombinować, wzięliśmy w sumie ten sam hotel. Też, y, tak, podobna cena jest za to.
Przedłużyliśmy. Nie, jest okej, naprawdę. Wygląda ten hotel naprawdę na taki przyzwoity i w dobrej cenie.
No tak, no ale zobaczymy, jak to, jak się okaże, jak jest na miejscu. Dobra, lecimy. Chłopaki, dotarliśmy do kawiarni, do której już dawno chciałam dotrzeć. Nazywa się Coffee Cartel. I tak jak wspominałam, jest tutaj właśnie kawa, na której można robić nadruki.
Tak jest.
No.
My nie będziemy robić nadruku, bo bierzemy kawę e, zimną, ice latte.
No.
I taka kawka, moi drodzy, tutaj wam powiem, jakbyście chcieli sobie zamówić, kosztuje trzydzieści osiem tysięcy
To taki standard, bo zazwyczaj jest gdzieś około trzydzieści pięć, <laughs> to chyba ze złotem pogadamy.
złotych.
trzydzieści pięć, trzydzieści osiem, chociaż gdzieś widziałam za sześćdziesiąt tysięcy, natomiast to chyba pod turystów, jak ktoś nie wie, to wchodzi do pierwszej lepszej.
Czekaj, zaraz sobie zobaczymy, ile to wychodzi.
Zamówienie chłopaków już przyszło. Nie było niestety milkshake'a, jak to Maksiu lubi. E, bo coś zawsze jak trafiamy, to czy ostatnio drugi raz już nie mamy milkshake'a.
Nie ma mleka, ale jest fruit juice.
Nie ma mleka, a teraz nie ma znowu lodów, więc może innym razem. Jak smakuje? Dobrze, to jest sok akurat ze świeżo wyciskanych truskawek. Ty masz tradycyjnie ice latte, tak, a ja sobie zamówiłam takie pink chai latte, więc też zobaczymy, czy będzie dobre.
Ice latte.
Wydaje mi się, że będzie bardziej <laughs> rozgrzewające. Jaka mi piękna kawa przyszła.
Wow.
Ona strasznie pachnie w ogóle takimi przyprawami korzennymi, bo to jest czaj.
Piękna. Ciepła jest?
No pewnie tak.
Ciepła, wow.
Ciepła, no. Ale niestety nie było, nie było zimnej, a chciałam taką różową zamówić i jest cała różowa, przepiękna. Moja kawa, można powiedzieć, że jest taka trochę spicy i pomyślałam, że sobie zaraz dorzucę jednego loda od Roberta, żeby była trochę e, zimniejsza, bo dzisiaj jest mega upalny dzień, a je, mamy dopiero godzinę przed jedenastą, a już jest naprawdę mega upalnie, więc e, no, mogłam coś zamówić, żeby się schłodzić niż ogrzać, ale przynajmniej kawa jest przepyszna. Słuchajcie, myślałam, że widziałam już wszystko, <laughs> ale jednak nie.
Odkąd jesteśmy tutaj w Azji, to w ogóle zauważyliśmy, że oni są strasznie tacy, no jak to powiedzieć łagodnie, no trzeba im tak wszystko dokładnie tłumaczyć, bo <laughs> chyba za bardzo nie, nie kumają.
Bo można się zdziwić przy zamówieniu.
Tak. Ty pytałeś na początku, czy mają sojowe mleko do kawy.
Tak, tak. Do kawy, cappuccino.
A potem powiedział, yy, ty chciałeś cappuccino, tak i pytałeś się, czy mają sojowe mleko. A on powiedział, że nie, ale mają świeże mleko. No i ty powiedziałeś, dobrze, to proszę świeże mleko. I co przynieśli? Cappuccino i świeże mleko.
I świeże.
Zamówiłam soczek świeżo wyciskany z limonki.
Próbuję.
Spróbuj, ale bardzo dobry, taki orzeźwiający jest.
Mm.
Mocno orzeźwiający.
Mm. Wow.
Maksiu, ale dwoma rękami się trzyma ten kijek.
Dobra, jest
Jupi! Udało się, brawo! Zobaczcie w ogóle w tym nowym hotelu, co jesteśmy. To pierwszy raz widzę. I są, rosną sobie tutaj pomidory. Takie małe, koktajlowe. Jak możecie zauważyć tutaj właśnie te czerwone. No coś niesamowitego. Ciekawe, czy mają jeszcze więcej takich pól uprawnych. A teraz idę właśnie szukać chłopaków, bo gdzieś są na basenie. Przed chwilą możecie zauważyć, deszcz padał, wszystko jest jeszcze całe mokre. Natomiast ten obiekt jest tak ogromny. A tutaj możemy zauważyć jakąś makietę. Chyba właśnie, tak, właśnie tego hotelu. Zobaczcie, jaki on jest wielki. W ogóle tutaj na tym obiekcie jest pole golfowe. Widziałam dużo takich osób, które grają właśnie w golfa. I zmierzam właśnie w kierunku basenu. Są tutaj trzy baseny, w tym jeden taki, taki można powiedzieć olimpijski do pływania. Drugi jest typowo do schłodzenia, a trzeci jest właśnie robiony pod dzieci. I chłopaki siedzą pewnie tam na końcu. No cześć! Co tam? Ciepła woda?
Tak.
Przyniosłam ci kółko. To chodź, idziemy. Co właśnie pierwszy raz mam taki problem duży z graniem filmu. Dosłownie wgrywam ten film, który już pewnie jest na kanale i to jest film z trzy filmy do tyłu, nie licząc tego, co teraz nagrywam. Dopiero teraz się wgrywa, natomiast on się już wgrał, ale był problem z przetwarzaniem i nie wiem, co jest grane, bo przetwarzał się trzy dni, aż w końcu wyskoczyła informacja, że przetwarzanie anulowano i pomyślałam, że dobra, usunę tamten film, bo nie można jakoś wznowić tego przetwarzania, chyba że ja nie wiem, jak po prostu to wznowić. Więc jeśli umiecie wznawiać przetwarzanie, to dajcie znać, bo może na przyszłość mi się przyda, oby nie, ale może jednak.
I nagrywam film jeszcze raz. Na szczęście tutaj w tym hotelu na dole jest y, jakiś mocniejszy internet i wgrywa mi się to znacznie szybciej. Mam nadzieję, że przetwarzanie też pójdzie już z górki, więc jak y, oglądacie ten film, to pewnie już się udało i jestem przeszczęśliwa, bo nie lubię robić takich przerw, jeśli chodzi o nagrywanie. Wolę mieć, wiecie, wszystko na bieżąco wrzucać, a jestem do tyłu z trzema filmami, więc szok po prostu. My sobie siedzieliśmy tutaj w restauracji, Robert właśnie jest na konferencji online, bo jest tutaj najlepszy internet, ale też otoczenie jest bardzo, bardzo ładne. Tam jak możecie zauważyć, o właśnie tam takie białe panie ubrane na biało, to są panie od golfa. I tutaj cały czas jeżdżą jakieś meleksy, o tam nawet stoi jeden. Tutaj jeżdżą meleksy, bo tutaj jest takie ogromne pole golfowe. Właśnie zamówiliśmy sobie jedzenie do pokoju, bo tutaj jest taki forma gojka, no nie? Taki coś jak Uber Eats, Bolt Eats. I dowożą wam jedzenie na wynos. Ja sobie zamówiłam jakiegoś tam hamburgera z frytkami. Ty sobie zamówiłeś jakieś, jakiegoś kurczaka.
Mięsko. Mhm.
Tak. I oczywiście dołączają jakiś ekstra hot y, sosik, natomiast my nie <laughs> będziemy pewnie korzystać.
Ja będę.
Nie, ja nie, z uwagi na to, że raz przyszło takie mega ostre jedzenie, naprawdę bardzo ostre, gdzie ty jak go zjadłeś, prawda, to prawie płakałeś, tak, byłeś ca- nie, byłeś cały mokry i prawie płakałeś, tak, a tam był jeszcze <laughs> dołączony sos ostry, jakby było mało ostre.
Popłakałem. Nie, nie prawie. Płakałem. Płakałem. Tak, tak. Tu jest na grubo ogólnie.
Na grubo, tak. W ogóle rozmawialiśmy z taką kobietą, taką żoną Polaka, która jest Balijką i ona powiedziała, że na przykład pierogi ruskie totalnie jej nie smakują, bo są bez smaku, a ona mówiła, że tutaj właśnie lubią takie spicy i nawet małe dzieci.
No. Musi być doprawione. Musi być ogień. Cały czas.
No tak, i małe dzieci nawet jedzą takie ostre rzeczy.
Tak.
I dla nich to jest okej.
Dwa razy pieczę.
Tak. <laughs> Potwierdzasz.
Oczywiście.
Wow, Maksiu, jaki masz kij!
Tu, tą i żeby w zieloną. Musisz tak uderzyć na przykład, no. Tu, w tą białą i żeby biała uderzyła w zieloną. Pomogę ci. Uwaga.
Jupi!
Oj, nie poszło.
Jej! Ale ruszyła.
Dobra, teraz ja. Teraz ja, popatrz. Teraz mi się... Główka mi się ustawiła.
Nie.
Nie udało się. Dobra. Teraz masz białą i uderzasz pełną. No.
Oj, nie udało się. Jeszcze nie zrobiłem.
Dobra.
Jeszcze raz dawaj.
Dobra, już nie, no już uderzył. Nie?
Dawaj! Uciekł.
Dobra.
Jej, brawo!
Prawie. Nie, nie udało się.
Nie udało się? A,
Nie.
Dobra, rozbijam to.
okej, to ja się nie znam. Dzień dobry w kolejnym dniu vloga. My już jesteśmy w Uluwatu. Spędziliśmy sobie wczoraj taki, wiecie, dzień trochę na resecie. Wylegiwaliśmy się dosłownie cały dzień na basenie. Opalałam sobie swój przód Trochę się zjarałam, bo jak wspominałam, słońce tutaj opala dość mocno. I to opala tak, że nawet nie wiecie, kiedy ono opala. Dzisiaj taka pogoda w kratkę, rano już trochę popadało. Teraz na szczęście już pogoda się uspokoiła. Mamy mały problem z zamówieniem Gojka, czyli tutejszego Ubera, ponieważ aktualnie jesteśmy w takim resorcie. Jest to tak jakby takim sektorze zamkniętym, gdzie jest kilka resortów, jest ogromne pole golfowe i prowadzi do niego mm, taka rampa, w której strzeże ochrona. I wydaje nam się, że dlatego ten Gojek nie może bądź nie chce dojechać, bo może mu się bardziej coś opłaca. Ups, zaczyna znowu trochę padać. Jak coś, to się skryjemy tam pod y, czymś domkiem. Poniekąd trochę nas zlało i pomyśleliśmy, że wracamy do hotelu.
Zmiana planów.
Zmiana planu, jednak wracamy do hotelu, może coś popracujemy, bo od czternastej, o czternastej, nie?
Tak, mamy z hotelu rezerwację jak coś.
Jest y, skuter z hotelu, więc może pogoda nam mówi, żeby to nie jest dobry moment. I pora wrócić do hotelu, bo dosłownie przeszliśmy dwa kroki, zaczęło znowu lać.
Dokładnie.
Skryliśmy się u kogoś tam w domu, niedaleko. I co? No to wracamy do hotelu, nie?
Wracamy, popracujemy i o czternastej się widzimy.
Udało nam się wrócić do hotelu bez y, dużego przemoczenia. Siedliśmy sobie w takim domku do opalania nad basenem. I pewnie tutaj posiedzimy chwilę do czternastej, dopóki nie będzie zwolniony motor. Chcieliśmy akurat zamówić Gojka, żeby dojechać do centrum uluwatu i gdzieś tutaj znaleźć jakąś wypożyczalnię motocyklów. Natomiast no, deszcz nam na to nie pozwolił i zdecydowaliśmy się finalnie, że wypożyczymy takie motory, które są tutaj w hotelu. Natomiast te motory są dostępne od godziny czternastej, cenowo też wychodzą całkiem spoko, bo tam sto sześćdziesiąt pięć tysięcy za dobę, za dwadzieścia cztery godziny, czyli od czternastej do czternastej następnego dnia.
Za, za dobę, za dwadzieścia cztery godziny.
Całkiem spoko.
No, a ja dogaduję właśnie działkę w Uluwatu. Trafiła się oferta i, i po Galungan pojedziemy pewnie ją zobaczyć.
Tak.
Marek e, wystawił, nasz znajomy.
Wow, no nieźle. Zaraz sobie może zamówimy kawę tutaj, co? Albo polecę tam jeszcze, bo trwa śniadanie, więc może polecę, wezmę nam kawę.
Mhm. O, tak.
Do godziny dwunastej nawet tutaj śniadanie, więc dość późno.
Nawet można zjeść, my chodzimy rano o siódmej na śniadanie. Jak sobie pojemy o siódmej, to później, wiecie, popływamy i możemy przyjść na godzinę jedenastą trzydzieści jeszcze na obiad, bo, bo te dania są takie.
Tak, dokładnie, dokładnie. Tak, bo w ogóle tutaj, ja, ja się śmiałam nawet z tego parę dni temu, że moglibyśmy przy dobrych lotach zaliczyć śniadanie i obiad. Ich śniadania są serwowane trochę jak obiady, bo ja nie nagrywałam wam tego, ale na twoim kanale było mm, o tym, było to pokazane, <laughs> że na śniadanie można dostać kurczaka, ryż, jakieś, wiecie, warzywa grillowane. Tak w sumie, jak my chodzimy tutaj na śniadanie, to mało jest takich rzeczy, które faktycznie można zjeść na takie normalne śniadanie, jakie się je w Europie, bo kiełbaski są tutaj tragiczne, obrzydliwe.
No, boczek to nie wygląda jak boczek.
Boczek to koło boczku to nie stało, a ty jesz często jajka z boczkiem na śniadanie.
Zawsze, nieczęsto.
Natomiast dobrze, że tutaj robią y, omlet, bądź jajka sadzone, jaj, jajecznicę, jakieś takie jajko gotowane, więc zawsze takie rzeczy jemy. W ogóle pierwszy raz się tutaj w tym hotelu spotkaliśmy z chlebem.
Zazwyczaj jest on podawany w formie tostów i można sobie je tam opiekać z chleba tostowego i można opiekać go w tosterze.
Chleba tostowego, tak.
Natomiast tutaj jest taki prawdziwy chleb i faktycznie smakuje jak chleb. Pierwszy raz się też spotkaliśmy z takim opiekaczem, jaki tutaj jest do chleba. Kromkę chleba wrzuca się na taką jakby taśmę.
No,
Ta taśma porywa tą kromkę chleba i ją opieka. Ja zawsze wrzucam dwa razy, żeby była taka bardziej opieczona.
Piąty.
I co? No to zabieram się teraz do pracy tutaj.
Tak jest.
Jak smakuje kawka?
Mocna. Zrobiłaś dwie?
Dwie espresso i trochę sojowego.
To mocniejsza nawet niż mi rano weszła.
Znaczy ja nie potrafię wyczuć za bardzo tego ekspresu, bo tutaj w ogóle w hotelu nie ma czegoś takiego, jak wiecie, że wybierasz sobie cappuccino, caffè latte, czy kawa z mlekiem. Tylko jest espresso albo kopi. Kopi jest na dole.
Mhm.
I to jest chyba ta kawa, w tym kopi to jest kawa przelewowa już wydaje mi się z mlekiem. A tutaj jest zwykłe espresso i my robimy tak, że nalewamy, yy, znaczy dajemy dwa razy espresso i trochę mleka.
Dwa razy espresso.
Na co dzień jak serwuję sobie mleko sojowe, to jednak tutaj piję mleko krowie, bo ta kawa jest dla mnie za mocna. Ty mówisz, że też jest za mocna.
Za mocno, ale zdzierżę.
Od najlepszej kelnerki na świecie.
No tak.
Uhu, <laughs> całe rozlane.
Super.
Ale to dlatego, że tak dużo ci nalałam z miłości. Dobra, udało nam się finalnie wypożyczyć motor, jednak ten z, mm, z hotelu nie, nie doszedł do skutku. Okazało się, że osoba, która używała go wcześniej, przedłużyła, więc odpadał. Natomiast w internecie znaleźliśmy firmę, która wypożycza motory i byli tak mili, że przywieźli nam do hotelu i też później z powrotem go zabiorą, więc całkiem spoko. Nie musieliśmy się gdzieś tam, wiecie, tułać taksówką, która i tak nie chciała za bardzo przyjechać. Teraz już wyjechaliśmy z hotelu, będziemy trochę zwiedzać wyspę, bo y, trochę już nam się znudziło leżenie na leżakach. Jeszcze się chwilę opaliliśmy, poopalaliśmy się chwilę, Maksiu popływał na basenie, y, jak skończyliśmy pracę. Y, teraz wygooglaliśmy sobie też y, jakąś ładną plażę niedaleko, Uluwatu Beach. Ale po drodze zatrzymaliśmy się tutaj właśnie na pizzę. Mamy nadzieję, że będzie dobra. Jakoś tak nabraliśmy ochotę na europejskie smaki. Ja wyszłam jeszcze w mokrych włosach, jak możecie zauważyć, ale tutaj akurat one wysychają mega szybko. Zlał nas deszcz też wcześniej, ale też wszystko wyschło raz, dwa. Nie to co w Ubud, bo w Ubud faktycznie jak coś zmokło, to schło i schło i schło i nie chciało wyschnąć. Pozwiedzamy tutejsze plaże, bo są jednymi z najpiękniejszych na wyspie. Dzisiaj mega upalny dzień, prawda chłopaki? Wszyscy tak ładnie opaleni. <laughs> Ja wczoraj się trochę spiekłam, bo nie wysmarowałam się olejkiem, tylko wiecie, przyspieszaczem do opalania i tutaj faktycznie przyspieszyło dość mocno. Zamówiliśmy sobie dwa rodzaje pizzy, Maksiu margaritę typowo, jakąś taką drugą, nie wiem z czym, nie potrafię wymówić tej nazwy.
No, coś takiego, może Wam pokażę, to sami odgadniecie. I świeżo wyciskany sok z truskawki. Będziemy się zajadać i lecimy później do Uluwatu Beach. W planach w ogóle mieliśmy, żeby pojechać dzisiaj na obiad do takiego warunga niedaleko naszego hotelu. Natomiast dzisiaj jest święto Galungan i niektóre warunki są zamknięte, dlatego korzystamy dzisiaj z europejskiego jedzenia. Zobaczcie, tutaj w ogóle stoi taka ładna wespa. Jak się sprowadzimy na Bali, to pomyślałam sobie, że właśnie chciałabym mieć taką wespę, no może nie taką, bardziej nowszą i pastelową, ale takie urokliwe są te samochody, no coś niesamowitego. Nasze zamówienie, pizza margarita tradycyjnie, Max uwielbia. I nasza pizza, natomiast dalej nie potrafię jej rozszyfrować. Wydaje mi się, że tutaj jest jakaś włoska szynka, rucola, tak, i posypane jest parmezanem, ale wygląda przepysznie i pięknie pachnie.
Prosciutto crudo, to jest ta szynka. Bardzo dobra.
No i ja tradycyjnie zamówiłam sobie świeżo wyciskany soczek, żeby się nawodnić. Jak chłopaki, dobrze? Dobre? Wszystko? Maksiu, smakuje? Super. Wyszliśmy, jedzenie było przepyszne. Wsiadamy teraz na skuter. W ogóle nie pokazywałam wam naszego skutera, ale wprawdzie jest taki sam jak ten poprzedni. Natomiast ten model jest trochę starszy, prawda?
Tak, ma trzydzieści osiem lat.
<laughs> No nie aż tyle, to chyba kierowca ma trzydzieści osiem lat.
Nie!
No właśnie o tym mówię.
Nie, on nie ma trzydzieści osiem lat jak tata.
No nie ma, nie ma.
On ma...
<clears throat> Wsiadamy na skuter, lecimy.
On ma czterdzieści.
Dobra, wsiadamy na skuter, lecimy na Uluwatu Beach.
czterdzieści.
E, ogólnie ten skuter jest e, starszy, mówimy dlatego, bo nie ma automatycznej, nie, jak to jest, że na kluczyk.
Kluczyk ma taki fizyczny, a nie zbliżeniowy.
Klu- tak, kluczyk ma fizyczny, a nie zbliżeniowy, natomiast jest całkiem spoko. Mój kask jest trochę niedostosowany do mojej głowy, bo ja mam dość małą głowę w ogóle, jak na dorosłego człowieka.
Zmieniamy się.
Mam głowę poniekąd wielkości Maxa. Jak kiedyś mierzyłam, to <laughs> różnimy się dosłownie kilkoma centymetrami. I ciężko dla mnie znaleźć kask. W ogóle czapki z daszkiem jak kupuję, to na rozmiar dziecięcy. No ale co? Dobra, lecimy dalej.
Lecimy.
Uhu! Zaparkowaliśmy motor, lecimy właśnie teraz już pieszo na plażę. E, plaża to Uluwatu Beach, już pewnie o tym wspominałam. Wydaje mi się, że ta plaża jest darmowa, natomiast większość plaż Uluwatu jest akurat płatnych. A to dlatego, bo są czyste, trzeba o nie dbać, więc trzeba też za nie płacić, ale to są naprawdę jakieś tam grosze. Ile płaciliśmy? Z trzy tysiące?
No tak.
Czy takie coś? Tak, około trzech tysięcy, to są naprawdę jakieś groszowe sprawy, więc nawet nie zauważycie, że mam z portfela. Uciekło tyle. Lecimy, nie mamy zamiaru się jakoś opalać, bo jesteśmy już opaleni. Mamy nadzieję, że uda się jakieś znaleźć fajną kafejkę, sobie tam w niej posiedzimy i miło sobie spędzimy czas. Może uda się zobaczyć zachód słońca. Zostajemy już na zachód słońca, czy...
Tak.
Oj, zostajemy tutaj już na zachód słońca?
Zobaczymy, jak się trzymamy.
No, zobaczymy, bo mamy dopiero godzinę czternastą, a zachód słońca jest tutaj o osiemnastej trzydzieści, więc jeszcze sporo czasu przed nami. Zobaczymy, jak nam się będzie tutaj podobać, jakie będą miejsca do siedzenia. Dzisiaj akurat jest mega upalny dzień. Ja sobie już spsikałam włosy jakąś odżywką, bo zauważyłam, że są w słabej kondycji. Trochę mi już <laughs> powysychały, więc jak wrócimy do Polski, będę musiała się wybrać na jakieś zabiegi.
Nagraj to, popatrz, jakie wichury są.
O, i właśnie ostatnio w ogóle na Bali były ogromne wichury. Widzimy tutaj właśnie skutek ostatniej wichury.
Skutek wichury.
Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda, ale są takie profile na Instagramie, które właśnie zamieszczają różne takie właśnie ciekawostki o Bali i widziałam też stawały zrywane dachy.
Zawrócony słup.
No, wichura była dość ogromna.
No, trzeba uważać.
U nas też w sumie jak siedzieliśmy, to palmę trochę urwało. No zaraz Wam pokażę, jak coś tu tutaj wydarzyło. Zobaczcie, tutaj chyba spadł jakiś wielki słup. To wygląda naprawdę słabo. Dobrze, że nikomu nic się nie stało. Tutaj jakiś potwór, żeby nie spadł więcej. Ups. No ale były, o wow, to aż tutaj jeszcze ogromne były wichury. Z tego co mi wiadomo, szybkie łodzie na Gili również zostały odwołane, bo sytuacja na morzu nie była ciekawa. No ale tutaj nieźle. Taki wielki słup i został zniszczony. To nieźle musiało tutaj wiać. Tutaj, gdzie my idziemy, to w ogóle można wjechać skuterem, natomiast jest to też za dodatkową opłatą, bo tutaj jak wchodzicie na plażę, to płacicie osobno za wejście na plażę, osobno za parking dla skuterów. Natomiast chcieliśmy się trochę przejść, bo siedzieliśmy kilka dni w hotelu. O, właśnie tutaj kolejny znak przewrócony przez wichurę. No, wichura zrobiła dużo szkód z tego, co tutaj widzę. Pozrywane są też niektóre drzewa. Trochę tutaj wiało, ale też właśnie to widzieliśmy, jak byliśmy u nas w hotelu, bo był ten silny wiatr dość zauważalny, ale chyba jakoś sobie z tym radzą. Chociaż wiecie, na Bali to jest tak, że jak coś zostaje zepsute, to czasami trzeba miesiącami czekać, aż się to naprawi. Nawet jak ostatnio byliśmy w galerii handlowej, to o tym rozmawialiśmy, bo jak byliśmy tam za pierwszym razem, te ruchome schody nie działały, a poszliśmy tam, nie wiem, może za dwa tygodnie kolejny raz i dalej te schody <laughs> były rozwalone. Więc myślę, że te schody są już zepsute od jakiegoś czasu. Jak możecie zauważyć, na Bali właśnie naj, e, takim częstszym środkiem transportu są właśnie motory. Tutaj um, widzicie, jest tyle motorów, jest parking dla motorów, bo naprawdę na, na motor, tak.
Motor.
Na Bali za bardzo nie opłaca się jeździć samochodem, bo się stoi w korku, a motorem, wiecie, pu, pu, omijamy i jesteśmy na miejscu, więc jest znacznie szybciej. Ładne są właśnie te skutery Hondy, Scooty. Ten akurat jest trochę zaniedbany i stary, ale ogólnie są bardzo ładne. Mi się najbardziej podobają Vespy. O, wchodzimy teraz na plażę. Jest to chyba jedna z tych popularniejszych plaż. Tutaj nas tygrys wita na dzień dobry. Wiecie co, właśnie sobie zdałam sprawę, że ja kojarzę tą plażę z różnych nagrań na YouTubie. Wydaje mi się, że to jest ta plaża, na której właśnie szaleją te dzikie małpy, więc będziemy trochę musieli uważać, żeby nam nic nie ukradły. Albo ani nas nawet nie podrapały, bo ogólnie takie małpy mogą roznieść wściekliznę i raczej lepiej się od nich trzymać z daleka. Poznaliśmy taką kobietę na lotnisku, jak jechaliśmy tutaj właśnie na Bali, której córka mieszka już kilka lat też tutaj właśnie na wyspie i ona przyjechała ją odwiedzić. I z tego, co widzieliśmy, To znaczy z tego, co ta pani nam powiedziała, to córka jej przekazała, że te małpy, że małpy kradną różne akcesoria od turystów i wymieniają je na jedzenie, więc są dość cwane. Trochę ta restauracja jest zaniedbana. Tutaj też, o, coś odpadło i nikt z tym nic nie robi. Musimy dość ostrożnie schodzić, bo te miejsca są dziwne do schodzenia. Tam są takie piękne klify, więc pewnie będziemy mogli je za chwilkę lepiej zobaczyć. Udało nam się tutaj zejść na dół, nie było to proste. Schody są dość strome i nie było to za proste. Dużo tutaj ludzi. Stoję akurat na takim małym mostku i tak się pilnuję, żeby za bardzo nie spaść. Zobaczcie, jakie kamory. No coś pięknego. Nawet są figurki Ganeszy. Całkiem spoko to wygląda. I schodziliśmy właśnie tymi stromymi schodami. Tutaj panie oczywiście yy, sprzedają coś. No coś pięknego. Idziemy za chwilę tam zobaczyć dalej, co tam jest jeszcze. Zobaczcie, jakie piękne skały. No cudownie to wygląda. Zejście nie jest proste, ale na pewno warto. Ja się w ogóle za, na górze zaczęłam zastanawiać. Wiecie, jak zobaczyłam zejście, to myślę, o kurczę, z dzieckiem zejść i tak dalej. No nie będzie to proste, ale ty zszedłeś, prawda, i powiedziałeś, że koniecznie musimy tam zejść, że mega warto. Więc zeszliśmy, no i nie żałujemy. Coś pięknego. Dobra, wiecie co, my właśnie jesteśmy w drodze do... W drodze na plażę, lecimy na zachód słońca. Mamy nadzieję, że zdążymy, bo jest już piętnaście po szóstej, a zachód słońca jest jakaś osiemnasta trzydzieści zazwyczaj, więc mamy nadzieję, że zdążymy. Musieliśmy wrócić do domu, bo mieliśmy mały problem z Maksia, w sumie stopami, bo sobie na basenie <laughs> troszkę odparzył.
Nie, nie na basenie, na morzu.
No i jak mówię, na mo- no nie, na basenie sobie odparzyłeś, ale jak weszliśmy do morza, to, to jest twój kask, nie, to jest mój kask. Jak weszliśmy do morza, to troszkę oblała go fala wody i zaczęło go piec, bo wiecie, w morzu jest sól, więc to, co miał odparzone, zaczęło go piec. Zaczął bardzo płakać, musieliśmy wrócić do hotelu, żeby to zmyć, nasmarować kremem. No i już zostaliśmy, było mega gorąco. Po drodze jeszcze kupiliśmy po jakieś zimne napoje. No i co? I teraz się trochę już ściemniło, jest już chłodniej i będziemy jechać właśnie na plażę. Dojechaliśmy właśnie na plażę, troszkę sobie tu spacerujemy, ale tak potwornie wieje. Dosłownie staliśmy nie przy brzegu morza, natomiast troszkę dalej i prawie nas całych zalało, bo takie są niesamowite, ogromne fale. Ja się dziwię w ogóle, że ludzie surfują, bo jest to dość niebezpieczne. Sami zobaczcie, fale są naprawdę ogromne. Wy pewnie mogliście zobaczyć też na poprzednich przebitkach, które wrzuciłam. Natomiast wygląda to niesamowicie.
Są tak piękne klify, w ogóle na tą plażę, ja wam napiszę, jak ta plaża się nazywa, wcale nie był taki ciężki, nie było takiego ciężkiego zejścia, więc spoko, z dzieckiem można bardzo spoko zejść. Tutaj nawet dziewczyna sobie siedziała na klifie i przed chwilą widziałam, że chyba jej porwało buta, bo naprawdę fale są niesamowite. I to wiecie, tak przychodzi znienacka, totalnie nagle, więc nawet strach trochę tu rozkładać, żeby nie porwało wam rzeczy. Tak niesamowicie się rozbijają o te skały. Zaraz wam nagram parę przebitek, bo jest naprawdę niesamowicie. Trochę dzisiaj pochmurno, dużo chmur, więc nie mogliśmy zauważyć jakiegoś pięknego zachodu słońca. Natomiast zdjęcia wychodzą w podobnym klimacie tutaj właśnie jak na Gili, jak byliśmy pierwszego dnia i był tak niesamowity zachód słońca. Zobaczcie, i takie są wielkie fale. Dosłownie, no ta jest ogromna i tak na nagraniu tak tego nie widać, jak wygląda to w rzeczywistości. I tam jest normalnie za tym klifem plaża. Ludzie sobie, wiecie, siedzieli na leżaczkach, wszystko super, o tu idzie kolejna. A nagle taka wielka fala uderzyła. No tutaj normalnie dziewczyna sobie siedziała o, na tym klifie tam na dole i chyba porwało jej buta, całą ją zalało. Ludzie pomagali jej wychodzić, bo naprawdę dość mocne. Mam pokazać miejsce, w którym staliśmy i dosłownie też nas zalało, więc uciekaliśmy i na szczęście się udało, nikt z nas nie jest mokry. Zobaczcie, my sobie staliśmy dosłownie tam, o gdzie ci właśnie ludzie stoją i dotąd były fale, więc dobrze, że uciekliśmy, żeby nas nie zalało.